Stworzymy Ci warunki do rozwoju.
Odkryjemy wspólnie świat.
Zaprzyjaźnisz się z książką.
W świat wirtualny wprowadzimy Cię.
Będziesz świadomym Polakiem.
Będziemy razem pracować w laboratorium.
Będziemy otwarci na Twoje pomysły.
Będziesz dla nas ważny.
Wzmocnimy Cię fizycznie.
Będziesz słyszalny w eterze.
Współpracujemy, tworząc historię.
Będziemy Was słuchać.
Nauczymy Cię realizować cele.
Świat liczb przestanie być tajemniczy.
Ułatwimy Ci komunikację ze światem.
Będziesz umiał pomagać.
Sprawimy, że docenisz wartość siebie.
Będziemy rozwijać Twoje pasje.
Odkryjemy wspólnie piękno literatury.
Sprawimy, że to, co jest niemożliwe, stanie się możliwe.
Będziemy wspierać Cię we wszystkich trudnościach.
Odkryjesz swoje mocne strony.
Nie będziesz żałować.
Pomożemy Ci spełnić marzenia.
Będziesz bezpieczny.
Poznasz tajemnice ludzkiego organizmu.
Czekamy na Was. Będzie idealnie.